Musi być delegacja ustawowa i mówi się o tym, że w tej nowej ustawie taki obowiązek ma być.
Mhm. Tak jak wspomniałem, że my staramy się zawsze chipować. Weterynarze, którzy dla nas działają, też chipują. I z tego co wiem, to schronisko też, Pani Kasiu, chipuje wszystkie zwierzęta, które daje ludziom do opieki, tak?
Też.
Teraz drugie pytanie, bo wiem, że przez lata najwyższe miejsca w budżecie obywatelskim zawsze zdobywały te kociako-psiakowe, tak właśnie sterylizacje.
Kastracja i sterylizacja.
Czy teraz to jest w pełni na mieście i to już nie musi iść przez budżet obywatelski? Czy...
Znaczy idzie w tym roku, idzie. Koty wolno żyjące są kastrowane nie z budżetu obywatelskiego, tylko z budżetu gminy bezpośrednio. Natomiast jeżeli chodzi o zwierzęta właścicielskie, jest to z budżetu obywatelskiego, czyli pośrednio de facto z budżetu miasta, tak?
No a nie dałoby się to jakoś ubrać, no bo jakby wiecie, znaczy ja jeszcze pamiętam jakby inne inicjatywy <laughs> i po prostu jak absolutnie kocham zwierzęta, tylko czy, w sensie nie chodzi mi o to, żeby usunąć to z budżetu obywatelskiego, chodzi mi o to, czy gmina nie mogłaby wtedy też po prostu oficjalnie wziąć tego w swój budżet.
To znaczy
Jeszcze przeglądy samochodów techniczne proponuję.
Zawsze...
Mamy zdominowane ten
Przepraszam, ja się zgłosiłem, Znaczy, są dwie sprawy, które jeżeli ma Pani taką opinię, trzeba poruszyć.
Ale
Pierwsza sprawa to są, pamiętajmy, zwierzęta właścicielskie. To są zwierzęta tych ludzi, tak? To oni powinni brać na siebie odpowiedzialność.
No tak.
Bo z deklaracji wszyscy mieszkańcy mają płacić Za zwierzaka,
mojego zwierzaka.
Za 800 plus.
Może wymianę opon albo za coś innego.
Za 800 plus.
Nie, więc to trzeba się rozdzielić to, że to są prywatne zwierzęta.
65 miliardów.
Po drugie, zależy nam, żeby w naszym budżecie obywatelskim jak najwięcej osób brało udział. Więc mam odmienną opinię od tego, że najlepsze, najbardziej popularne projekty każdego roku powinniśmy wrzucać do budżetu, bo wtedy ten liczba mieszkańców głosujących i biorących udział w budżecie obywatelskim się zmniejszy. A nam zależy, żeby jak najwięcej brało udział. Więc to są te dwa powody.
Zrobi miejsce na nowy, fajny projekt.
Miejsca są cały czas, miejsce jest cały czas.
Ale zawsze jest kwota, która potem obliguje to, że nie można jakiegoś projektu zrobić, do którego ktoś dąży od wielu lat.
Pewnie.
Tak, dokładnie.
I on jest pomijany, bo zawsze wygra ten...
To trzeba skrzyknąć.
Ja
To się nie da.
Nie.
Pamiętajcie, że to jest
Budżet obywatelski jest bez sensu.
Zawsze społeczny.
I go w ogóle nie powinno być.
To tak samo jak żeśmy
Ale oni mają inne zdanie na ten temat.
Dopuściliśmy tylko dwa projekty.
To nie jest związane z tematem dzisiejszej
Dwa projekty, tak, panie burmistrzu, i wtedy szkoła zawsze wygra każdy
Wyczerpałeś? Czy są jeszcze jakieś uwagi?
W zeszłym roku szkoła
Proszę bardzo.
Znaczy nie, ja tylko chciałabym po prostu, żebyśmy ewentualnie kiedyś taki po prostu Podyskutowali może o tych budżetach obywatelskich, w sensie takim, żeby ewentualnie przemyśleć jakieś mechanizmy.
Kiedy rozmawiamy o budżecie?
To jest, mówię, tylko pytanie, tylko
Tak,
Mamy kolejne
ogólne, bo ja nie mam gotowej żadnej recepty na cokolwiek. To jest po prostu takie, przyszło mi na myśl, tak, no bo po prostu chciałabym o tym jakoś porozmawiać.
Czyli pytanie klubowe.
Pytanie klubowe, tak.
Ponieważ dyskusja na temat budżetu obywatelskiego była w zeszłym miesiącu, kiedy podjęliśmy uchwałę. Dobrze pamiętam?
Tak.
Tak.
No to wtedy był ten czas.
Czas.
No właśnie taki...
Przeszło.
Ja powiem tak, znaczy ja nie zrozumiałam, że można jakby taki temat w ten sposób poruszyć, tak?
Teraz już jest za późno.
Jasne.
W tamtym czasie.
Pani, ja chętnie poruszę wszystkie tematy.
Ja się dopiero uczę. <laughs>
Jeszcze dużo, dużo.
Dobrze.
Dobrze, przechodzimy do...
Ale
Przechodzimy, tak.
Czy są jeszcze ewentualnie jakieś pytania? Nie ma. To przechodzimy do przegłosowania projektu uchwały na druku nr 141. Bardzo proszę. Kto jest za? 3, 4 i 3.
Wszystko.
Kto jest przeciwny?
Zapytanie i wolne wnioski.
Dziękuję bardzo.
Zapytanie i sprawy
Wniesione.
Ile pani ma spraw wniesionych?
Jak będą
Ojej, to ja mam mniej.
Ja mam pół godziny, słuchajcie.
A jeszcze mamy przecież ten.
Ja mam pół godziny i muszę jechać, wyjść, żeby wypiewać.
To ja mam pytanie o ulicę Hetmańską, bo
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Tych nowych osiedli się zgłosili, że tam powstają dosyć duże dziury, ja w tej sprawie dzisiaj napisałam też interpelację. Ale Tak, Hetmańska.
Na ulicy Hetmańskiej?
Niemożliwe.
Ale ona jest przecież zrobiona.
To jest asfaltowa.
Nie asfaltowa, kostka betonowa.
Kostka.
My ją robiliśmy w 2015 albo 2016, pamiętam. I ona jest z kostki betonowej. Czy to jest na pewno Hetmańska? Może chodzi o jakąś inną, ale Hetmańska jest Hetmańska jest zrobiona w
Na Białej Rzece.
Hetmańska jest całości zrobiona.
całości.
Wzdłuż.
Może być w Białej Rzece.
Wzdłuż przy głównej drodze.
Hetmańska, bo ja tam sobie jeżdżę czasami.
Czasami ja też jeżdżę.
Ja dostałam informację, że są dziury i że ten, że
Dobrze, bardzo proszę.
Dziury.
Dobra, zaraz zobaczę. I jeszcze krótko to ulica Kultura wraca, czyli czy jest możliwość postawienia takiego znaku zatrzymywania się po jednej stronie, żeby mieszkańcy stawiali samochody po tej stronie, gdzie są większe dziury, żeby to nie powodowało tego takiego wyrzutu samochodów i drgań.
Nikt nie słyszy.
Tak, też z tymi mieszkańcami dyskutuję. Dałem taki pomysł rzeczywiście, żebyśmy może zmienili, żebyśmy pozwolili parkować tylko po tej stronie, gdzie są w tym momencie te największe te takie górki, co
Gdzie to jest?
Spowalniacze.
może wklęsłe, spowalniacze wklęsłe, co może rzeczywiście sprawić, że po tej drugiej stronie, gdzie będą jeździły samochody, nie ma takich aż problemów ta droga. Analizujemy to wszystko. Niestety będę starał się to wprowadzić, ale postaram się jak najszybciej.
To przepraszam, tutaj sprostowanie, chodziło o Husarską. Husarska.
Husarska.
Też na Białej Rzece.
Husarska.
Tak, tak. Momencik, przepraszam bardzo, pani naczelnik do mnie dzwoni. Tak, pan naczelnik? Halo?
Nie wcisnęło się. Husarska ulica jest w umowie drogowej z firmą Semeko wpisana. Ma już dokumentację. Teraz walczymy z Semeko, który ma ogromne problemy, aby wywiązało się ze swojego obowiązku budowę tej ulicy.
Mhm. Dziękuję.
Dobrze, teraz ja mam dwa pytania.
Kto nie ma problemu?
Ja też.
Ja też będę miała, no.
Krótko, bo ja mam przetrzymam.
To ja nie mam, to ja sobie idę.
Pan jeszcze jakieś...
Chciałem jeszcze zapytać odnośnie ronda Jana Pawła II, na jakim to jest etapie i też oświetlenie na ulicy Dywizji Wojska Polskiego w stronę Kazimierza, to też ścieżka rowerowa jest, bo już było dawno lat temu obiecane i nic nie ma w tym temacie.
Jeżeli chodzi o rondo Jana Pawła II, to ogłosiliśmy przetarg. Teraz, że tak powiem, wpłynęło dużo pytań. W związku z tymi pytaniami, bo jeżeli na pytanie jakieś odpowiadamy, to musimy, bo nie musimy odpowiadać, ale jeżeli chcemy, żeby jak najwięcej oferentów wpłynęło, to na większość pytań staramy się odpowiedzieć.
Nie.
Każde odpowiedź na pytanie przedłuża termin otwarcia przetargu. Na chwilę obecną jest to, już się nie zmieni, jest to przyszły piątek. Przyszły piątek, 4 kwietnia otwieramy przetarg przebudowa ronda Jana Pawła II.
Jeśli będzie wszystko w przetargu ok, to wtedy start.
Pięć firm bodajże się pyta.
No to jest poważny przetarg.
Termin wykonania drogi
Nie, już pijany.
najpóźniej to 24 miesiące od podpisania umowy. Ale to jest za projekty.
Ale rozpoczęcie mówię, nie zakończenie.
Rozpoczęcie ciężko stwierdzić, panie radny, ponieważ
Ale tak orientacyjnie, bo chodzi o to, czy to jeszcze załapie lato, czy nie, bo chodzi o korki.
nie, na pewno nie. Na pewno nie. Ponieważ to jest zaprojektuj wybuduj.
Mhm.
Ponieważ my mamy dokumentację, wiemy, jak to będzie wyglądało wszystko, ale w związku z tym, co się działo w zeszłej kadencji, gdzie byliśmy, uważam, politycznie wstrzymywani, przedawniły się uzgodnienia z gestorami sieci.
No to wiem.
Więc teraz rzeczywiście ten projekt trzeba troszkę jeszcze dokumentację poprawić, zdobyć uzgodnienia od gestorów sieci, z konserwatorem uzgodnić i wtedy, jak tylko będzie pozwolenie na budowę, to ruszamy z inwestycją, bo to wykonawcy też zależy, żeby jak najszybciej zrobił, wtedy robi taniej, jak zrobi szybciej i wtedy taniej, w sensie w jego znaczeniu taniej, bo przecież kwotę mamy uzgodnioną jaka jest, tak?
Mhm. No tak.
Znaczy z przetargu więc, tak? Więc wydaje mi się, Że nawet jak w kwietniu otworzymy, jakby wszystko poszło zgodnie z planem, to w maju byśmy na przełomie kwietnia, maja podpiszemy umowę, więc nie wydaje mi się, żeby przed marcem rozpoczęły się prace budowlane, ponieważ no na zimę nikt nie będzie ryzykował, ale to za wcześnie o tym mówić.
Aha, czyli przyszły rok.
Ja proponuję, żeby pan radny zapytał mnie o to za 2 miesiące, kiedy będziemy mieli wykonawcę, kiedy będę mógł coś z nim ustalić i wtedy będę mógł się podzielić tą wiedzą z panem oczywiście.
No dobra, no dobra, poczekam. No. Dobrze, a drugi temat?
Drugi temat to oświetlenie Dywizji Wojska Polskiego, tak?
Tak.
Jest dokumentacja. Mam nadzieję, że najpóźniej w przyszłym roku ją zrealizujemy.
W przyszłym roku?
Mam nadzieję, że najpóźniej ją w przyszłym roku <laughs> zrealizujemy. Mówię, że mam nadzieję, że najpóźniej, czyli może wcześniej. No zobaczymy.
Bo mówię, to jest, no warto się też przejechać, się nawet przejść, bo bardzo dużo ludzi korzysta z tej ścieżki rowerowej, wieczorami tam chodzą, no
No,
Tabuny.
jest to i no tak, i
ogromnie potrzebna inwestycja i się sprawdza.
Prawdziwość.
jest to, że tak powiem, no szkoda, że ona nie jest oświetlona, bo to by było bezpieczniejsze dla nich, tam się na szczęście nic nie dzieje i tak dalej, ale no.
Tylko że my mamy dokumentację tylko bodajże na kilka lat. Nie? Nie mamy tam, nie mamy na całą żołnierzy Dywizji Wojska Polskiego, tylko mamy na kilka lat, nie wiem czy 5 czy 7, nie pamiętam teraz dokładnie, nie chcę wprowadzić Was w błąd. Na pewno nie do końca Dywizji Wojska Polskiego, nie?
Mhm.
Najdalej to do Kazimierskiej, ale to najdalej. Mi się wydaje, że nawet dużo szybciej. Że nie wiem, czy to się nie kończy, nie powiem gdzie, bo naprawdę nie pamiętam, nie chcę wprowadzić w błąd.
No bo jak to...
Bo teraz co, do Przyrzecznej jest tylko oświetlenie, tak?
Tak, tak, tak.
Tak.
To nie wiem, czy to nie jest do następnego wjazdu tylko.
To i tak jest daleko.
Nie, następny wjazd to jestem tylko ja już, a następny jaki wjazd?
No to chyba, to może prywatny.
Prywatny czy państwowy?
Prywatny. To jest chyba ten pierwszy odcinek, bo to nie jest całość, bo całość to jest 1,5 kilometra, to rzeczywiście byłoby już
No szkoda, bo to... No tak.
dłuższy kilometr, nie?
Mhm.
Ale tam jest chyba 5 lamp do tego pierwszego prywatnego wjazdu.
A co ile lampa jest? 100 metrów. 20 metrów.
Nie, 30.
30, 150 metrów, no to tak.
No.
Dobra, proszę. Kto ma tutaj pytania?
Mogę ja, powiedzmy, zacząć króciutko. Ulica Dąbrowskiego, przejście dla pieszych na wysokości Netco, czyli troszkę niżej od Netco. Na przejściu centralnie jest od pół roku dziura, która utrudnia niewidomym i chodzącym przez przejście dla pieszych. Nie wiem, czy na Komisji Bezpieczeństwa ktoś o tym rozmawiał.
Ja nie byłem na Komisji Bezpieczeństwa.
Nie było.
To nie jest komisja pytania.
To chciałbym, żeby to gdzieś wybrzmiało, że trzeba tam przejechać się i zobaczyć, jakaś inżynieria miejska.
To
No dobra, odpowiedź.
znaczy na pewno nie pół roku, ale rzeczywiście jest dziura i zostało zlecone jej załatanie.
Na coś tak lepszą pogodę, czy?
Czekamy na... Nie, teraz nie chcę mówić o dziurze, bo dziura będzie załatana jak najszybciej. Czekamy na rozstrzygnięcie przetargu na rondo Jana Pawła II, żeby zobaczyć ze starostwem, czy będzie ich stać na jeszcze jakikolwiek remont drogi powiatowej.
Bo to jest odcinek powiatowej drogi.
Wiemy, że mamy tak naprawdę 4 inwestycje z powiatem do zrealizowania w najbliższym czasie. Jedno to jest rondo Jana Pawła II, drugie to jest wymiana nawierzchni na Dąbrowskiego, która jest już bardzo w złym stanie i dotyczy praktycznie tego odcinka przy Netto, ale przede wszystkim też od Sanktuarium w kierunku Janowa.
No właśnie, też o tym chciałem mówić. A Janowa, strasznie.
Sygnalizacja świetlna partyzantów Lipowa dywizji, trzecie zadanie. No i czwarte to jest droga na Nożyce.
Panie burmistrzu, ja kiedyś mówiłem o tym, że skrzyżowanie z ruchem kierowanym na tym odcinku jest dla mnie słabe w przyszłości.
No.
Dlaczego słabe? Dlatego, że uważam, że tam powinno powstać rondo.
Ale w którym miejscu?
Mówimy o Lipowa, Dywizji Wojska Polskiego i Partyzantów. Działka obok, gdzie tapicer był, wie burmistrz, gdzie to jest pętla autobusowa, tak jak
No pętla jest tam autobusowa. Tam są autobusy.
Aha.
mówiłem, wspominałem, pętlę ze względu na to, że powstają nowe przedsiębiorstwa na ulicy Kazimierskiej i na ulicy Krzemowej i tak dalej, i tak dalej, będzie mogła przenieść ten ruch, żeby pociągnąć dalej komunikację miejską. Naprawdę. Dlaczego? Ta pani, która mieszka na tym narożniku, jest w ciężkiej sytuacji finansowej, z tego co wiem.
W sensie tam, gdzie jest te...
Ten tapicer.
A tapicer.
Tapicer.
Ale tapicer to byśmy nie wchodzili w tapicera w ogóle. To bardziej będziemy wchodzili w tą działkę, która jest tak jakby, jak się jedzie Lipową i ostatnia działka przed tym, bo ona by nam przeszkadzała w rondzie najbardziej.
Nie? To jest państwa Labudów. Ostatnia, na narożniku. Ja tylko mówię, że też
Bo tam od tapicera tam jest pętla, tam nic nie będziemy zabierali, bo tam nie ma takiej potrzeby.
No Ale czy tam jest rondo rozwiązaniem
naprawdę, ja moim zdaniem tak.
Nie, nie, no pewnie będą tacy, którzy powiedzą, że będzie lepszym, niektórzy powiedzą, że będzie gorszym.
I które rondo jest dobre rozwiązanie?
Wszystkie.
Nie, no.
Żadne.
Wszystkie.
Już teraz może Rumek skrajnało.
Znaczy ja uważam, że rondo lepsze niż światła, no ale to każdy może,
Wszystkie. Wszystkie.
Ja
słuchajcie, to są tacy i tacy.
A kto, jak przyszły ronda do Rumi czy do
Zobaczysz i przewiedziesz się.
Zależy od
Tola z Babi, to mówiono, że nie będzie korków, a teraz są większe korki niż przy światłach.
Ale jest więcej mieszkańców miasta, panie Piotrze.
Mogę obiecać, panie radny, że przeanalizujemy, co by było lepsze w tym miejscu.
Naprawdę. Naprawdę. Zobaczycie, powiecie.
Nie wiem, czy na takich drogach, gdzie tak dużo samochodów
Ale z przeniesieniem przystanku.
Czy 90% czy 80% ruchu jest na żołnierzy, czy robić rondo, żeby te dwie Lipowa Partyzantów blokowały żołnierzy, wiedząc, że to też by trzeba było przeanalizować, bo wiemy, że przecież Partyzantów będzie kiedyś do Redy przedłużona,
Główny, dokładnie.
Tak.
a przy żołnierzy będzie z kolei węzeł na Via Maris, więc to
Dokładnie. Więc to ja bym to przeanalizował.
trzeba przeanalizować i zobaczyć i pieniądze pozbierać.
Znaczy to się nie spieszy tak mocno akurat tam, żeby tego nie przeanalizować, nie przemyśleć, panie burmistrzu.
Tam będzie ruch dopiero.
No tak, tylko wiecie, no nie dam rady wszystkiego przeanalizować i przemyśleć i zbudować, bo to się nie da.
A było tak spokojnie na lotnisku.
No.
Ale to, co na końcu pan burmistrz powiedział, Via Maris.
Ja uważam, że ja wiem, że my będziemy, ja wiem, że
A korzystając z okazji, jak wygląda teraz, bo kiedyś jak wybudowali rondo przejezdniowe to turbinowe, to było bardzo dużo wypadków, a na dzień dzisiejszy?
Nie ma nic.
na Pileckim?
Nic nie ma.
Na Pileckim ja nie widziałem wypadku żadnego.
Ja też nie.
Turbinowe
Żadnego.
Na początku były, nie?
wypadki.
Na rondzie?
No jak była fasolka. Jak była fasola zrobiona.
Nie, nie. No rzeczywiście, to nie wiem, czy to fasola, czy
Kiedyś była taka fasola. No ale jakaś taka.
Znaczy,
rzeczywiście kiedyś
Wlotów nie było.
Tak było.
tam były po dwa wypadki w tygodniu, kolizje, wypadki.
Tak jest.
Teraz na rondzie Pileckiego, mimo że jeżdżę codziennie kilka razy, to nie widziałem żadnego wypadku i nie doszło do mnie słuchy, żeby jakikolwiek wypadek tam się wydarzył.
Ja też jeżdżę.
Mało tego, wszyscy chwalą, że rondo jest przepustowe, bardzo łatwo się nim jedzie i praktycznie często bezkolizyjnie.
bo się nauczyli jeździć.
Nie. Panie Henryku, ile ta inwestycja kosztowała za pani burmistrz Kończakowej?
Która?
Przypomnijcie mi.
Tam
Nie powiem.
Ta wcześniejsza.
700 tysięcy.
Może tak.
Wcześniejsza?
700 tysięcy.
700 tysięcy?
Tak.
To rondo, które było wcześniej zrobione? No ale to były inne pieniądze.
700 tysięcy. No większe.
15 lat temu. Może 20, tak?
Nie.
To pierwsze rondo.
Nie. Ale jakie pierwsze?
Tam gdzie jest teraz Pileckiego, a wcześniej było inne.
Ale tam nie było ronda.
No to było takie skrzyżowanie, takie no.
Tam było skrzyżowanie cały czas.
Czy to było wybudowane w latach 70.?
Nie no.
No prawie.
To stare było.
Panie Henryku, było przebudowywane, no przecież było tak, ono było, no byśmy musieli zobaczyć plany, tak?
Stare to było.
Ono nie było okrągłe, ani nie było zjeżdżone.
Proponuję to, żebyście sobie sprawdzili, panowie.
Dokładnie, no.
Ale to było za pani Kończak robione, no przecież
Tam były równorzędne skrzyżowania.
Teraz jest rondo, jest bezpiecznie, jest przepustowość i to jest moim zdaniem najlepsze rondo, jakie mamy teraz w mieście.
No jest bardzo bezpiecznie.
Najbardziej przepustowe. Podobne będzie rondo prezydenta Kaczyńskiego, ale to jeszcze trochę czasu.
Tak? To było kiedyś budowane? To rondo nie było budowane przecież dawno.
No to ja mogę mieć jedno pytanie tylko a propos dróg.
Było. Oczywiście, że było.
Dobra, to póki przewodniczący nie słucha.
To się
Czy właśnie w kontekście tych dróg strategicznych, które są w planach, czy będziemy też właśnie analizować, jak miasto powinno być przekomunikowane, żeby to miało ręce i nogi strategicznie?
Nasi drogowcy mają to mocno przeanalizowane, bo wiemy, że dwa węzły będą, jeden przy Kumerze, drugi węzeł przy Żołnierzy Dywizji Wojska Polskiego.
Mhm.
I rzeczywiście mamy w planach właśnie przebudowę ronda Prezydenta Kaczyńskiego, przebudowę całego odcinka Dębogórskiej od ronda Kaczyńskiego do granicy z gminą Kosakowo.
Mhm.
No, a tutaj od strony północy, czyli od Dywizji Wojska Polskiego, na pewno musimy w przyszłości połączyć Partyzantów z Redą. Ale to dopiero po realizacji
No tak, obowiązkowo.
Via Maris. Nie wcześniej, żeby to co mówiłem na Komisji Finansowej bodajże, tak? Finansowej, żeby nie wprowadzić ruchu z Redy, z tych dużych osiedli wysokościowych do naszego miasta, do tych osiedli domków jednorodzinnych.
Tylko czy powstanie Via Maris?
W jakiej niedalekiej przyszłości mogą być zbudowane te węzły i ten cały
Do 32 mają powstać.
Co? Nie wierzę w to.
Ale to już jest jakby przyklepane wszystko. Czy to jeszcze może uciec w czasie?
Wszystko może się zmienić.
No bo te informacje są takie, że dzisiaj mówią tak, a parę dni mówili, że nic z tego nie będzie, za chwilę znowu mówili, że jest i nie jest.
To wiecie, to od wyborów do wyborów to się zmienia. Dokładnie, tak. Na dzisiaj informacje są takie, że do 32 ma to powstać.
Ze względów strategicznych to jest
Tak. No.
podstawowy wymiar. Ja jeszcze chciałem zapytać, Panie Burmistrzu, bo pamięta Pan, pół roku temu przyszli ludzie ze Świętojańskiej z interpelacją na temat chodnika i na temat odwodnienia, tak jak to rozmawialiśmy wcześniej, na ulicy
Świętojańskiej.
No tak.
Świętojańskiej, żeby poprowadzić, tak jak ja powiedziałem, tak na chłopsko odwodnienie tego elementu, tam burmistrz wie, o co chodzi.
Kanalizacja.
Jaka jest ich perspektywa, bo oni już się szykują na nowe przyjście na komisję gospodarki. Ja ich zawsze trzymałem.
Ja będę, ja jestem na karcie.
Zawsze, ale tak, ale no
Lepiej niech nie przychodzą.
Jestem gotowy.
jaka jest realna? Ja już mówiłem, że można tam to odwodnić taką ryjenką betonową. Jest spust do ulicy Kochanowskiego, można to poprowadzić i ta woda odcieknie i nie ma problemu i trochę podwyższyć chodnik.
Tam trzeba całą kanalizację wybudować przy kościele na Świętojańskiej.
Dosłownie brakuje 4 cm chodnika, podniesienia go i poprowadzenia go nowym. Naprawdę on jest w fatalnym stanie.
Podniesienie chodnika oznacza wymianę krawężników, wymianę całej kostki. Tam jest taki problem, że dużo, dużo posesji ma wjazdy mocno w dół i mamy
Wiem, że mają wjazdy mocno.
Tak.
obawy, że ta woda może wtedy wpływać na naszą ulicę w drugą stronę, co sprawi, że mieszkańcy będą również narzekali, niezadowoleni.
Wejdzie to się. Cofnie się.
Więc to nie jest taka prosta sprawa, jak się może wydawać. Tak jak temu panu na przykład, że to wystarczy 3 metry przesunąć, to nie jest...
Ale panie burmistrzu, przecież pan jest od tych trudnych spraw, dlatego to nie brzmi tak w ustach, że to
No, my pracujemy z trudnymi sprawami.
Od
jakieś...
Po moje lustro wody w
inwestycyjnych.
Nie ma się
stronę ulicy
Burmistrz inwestycyjny.
Jest, no na pewno.
Warszawskiej po prawej stronie, idąc w stronę Urzędu Miasta, jest wyższe lustro wody, znaczy wyższe niż tutaj, gdzie jest
Na 100%.
Może nasz
chodnik.
No właśnie,
będzie pierwszy ten
Tam naprawdę spokojnie 4 cm nie zrobi
no, tak, dokładnie, no.
Od rzeczy niemożliwych.
problemu.
Obiecuję, że przeanalizujemy i przecież my, słuchajcie, jesteśmy dla mieszkańców, więc my zawsze staramy się, o ile mamy środki na to, bo to wiecie, zawsze potrzeb jest więcej niż środki.
Tu chodzi... No ja widzę, że teraz wymieniacie, to jest kanalizacja.
300 ulic.
Nie, przepraszam.
Panie radny, bardzo proszę, żeby pan też na całą listę, a tu jeszcze jedna pani czeka, a pan burmistrz zaraz wychodzi.
Nie, ja już kończę. Ja już kończę.
No właśnie, bo ma ten.
Bo to tak zaczyna tutaj się tak.
Ale ja się nie odzywam.
Panie Henryku, ja
Co wymieniamy?
Pani Henryk.
Ale no to do kogo będziecie zadawać pytania, jak burmistrz wychodzi, to 10 minut?
już kończę krótko. No ale teraz przedłużasz, panie Henryku. No nie róbmy przedłużenia.
Pan przedłuży.
Cały czas dyskutuję o jednej kwestii i teraz mi zwala.
Nie o jednej kwestii będziemy dyskutować.
Proszę kontynuować. 2 minuty.
No o, 2 minuty mam na to. Teraz wybił pan mnie z rytmu.
Mówię, że wody nie ma.
Nie,
I tego się nie robi.
Dobra, to pan Ibrycha, ja zacznę.
wymieniamy, ale co?
Wymieniamy na ulicy Hallera, wymieniamy wodociągi robią, wymieniają instalacje.
To nie my, tylko Pewnik, tak.
Tak jest. No i ładnie robią chodniki. No się cieszymy z tego względu.
Sprawdzimy, czy będą zrobione dobrze.
No, widzę, że jest coraz ładniej, bo to był ten wymóg, o którym ja już wspominałem. Tak.
I drugi chodnik wymienia Pewnik na ulicy Fredro.
I naprawdę na ulicy, na odcinku od Kochanowskiego do Warszawskiej ten chodnik jest fatalny. Ja specjalnie zabiorę panią Małgorzatę, żeby sobie zobaczyła ten chodnik, bo tam nigdy chyba nie była na tym.
Gdzie?
Na pewno była, nie wierzę, że nie była.
Myślę, że byłam, ale...
Przecież tam mieszka niedaleko.
Pani Małgorzata już wszędzie chodzi na piechotę.
Mieszkała niedaleko.
<laughs>
No
Mieszka, cały czas niedaleko.
niedaleko,
Bardzo
Ale mogę się
300 metrów
proszę
przejść, to nie ma tematu.
dalej. Dziękuję uprzejmie.
wyczerpane.
Pójdziemy na spacer.
Tak, dziękuję uprzejmie.
Dobra, po dwa zdania. Ulica Dolna,
Pójdziemy sobie.
Cały czas komisji cały czas przeszkadza, bo co chwilę wyrywa się bez pytania, wtedy mu nikt nie wybija z rytmu.
bo tutaj pani, tam prawdopodobnie firma się zmieniła i był zakaz wjazdu
Na Wybickiego?
A w tym momencie jest coś nielegalne.
ciężarowych pojazdów i przy zmianie, nie wiem, czy tam
No Wybickiego blisko jest.
Poczekaj. Wy do wybory startują i to burmistrzem, będziesz burmistrzem, gadał
wynajmowany jest ten teren, czy nie, ulica Dolna,
Ja
cały czas.
tak, to w tym momencie rzeczywiście jest powrót samochodów ciężarowych.
wiem, ja słucham, no.
Ja się nie obrazi.
Nie,
Nikt nie ma zgody na wjazd na Dolną
Co?
Okej.
samochodami powyżej 10 ton.
A to Dolna
Czyli wzywać Straż Miejską.
Zgodnie z tym, co
znowu.
Nie było.
obiecałem mieszkańcom, nie wydajemy takiej zgody
Dobra, nie ma zmiany.
Nie bądź tą osobą, co przed chwilą pani mówiła.
więcej.
Dobra, okej. Czyli nie ma zmiany, bo tutaj było zapytanie, czy w związku z nową firmą po prostu ona dostała dobrze.
Nie ma żadnej zmiany, nie ma żadnej zgody. Nie, nie ma zgody.
A co jeśli chodzi o tą ulicę, jeśli, bo tak, rzeczywiście tam temat był tego projektu i wejścia.
Niestety wykonawca nasz daje cioła, więc narzucimy teraz karę na niego. Nie wiem, czy nie odstąpimy i będziemy projektowali my No nie znajdziemy innej firmy do projektowania, bo
Czyli nie mamy projektu, czyli na etapie projektu to jest, tak, a nie realizacji.
nie, to jest na etapie projektowania, tak.
Projektu. Aha, bo myślałam, że projekt mamy i przystępujemy do realizacji.
I nie mamy właśnie, no i ten projekt tam jest słaby, powiem tak, no szczerze powiem, jest słaby i zawala nam terminy, więc teraz będziemy go karali karami, tylko że on wygrał przetarg z niską kwotą, więc te kary też nie są wysokie i chyba będziemy chcieli wypowiedzieć umowę i znaleźć innego wykonawcę.
Dobra. Dobra, okej. Jest jak jest. Wyrwałam się. Dobra, czyli wszystko w porządku.
No.
Okej. To jest to. Temat powtarzający, to znaczy teraz i dwie rzeczy mam ulicę Towarową i te studzienki, ale to już tylko jakby zakładam to studzienek.
Zlecona wymiana kolejnych studzienek na Towarowej.
Dobra. I ostatnie skrzyżowania, jak już tak o tych skrzyżowaniach rozmawiamy, to przy galerii, to jest przy kościele Sabata i tak, bo to Podgórna, tak.
Przy Podgórskiej? Podgórnej, przepraszam, Podgórnej. Podgórska jest pod nami.
Mhm.
Ale co?
To znaczy inaczej, czy są w ogóle jakieś plany, jeśli chodzi o przebudowę tego skrzyżowania?
Tak, i są plany, znaczy nie mamy projektu.
Tak, rozumiem.
Będziemy to skrzyżowanie przebudowywali na pewno, ale najpierw projektuje się teraz i będzie zbudowane rondo 200 metrów wyżej przy Kami, dokładnie.
No to wiemy. Przy Kami. Tak.
I tam się to projektuje już teraz razem z Młyńską i tam to będzie zbudowane w pierwszej kolejności. Nie zaczniemy projektować teraz tego ronda, póki nie skończymy tamtego,
Rondo będziecie mieli.
Dobra, tak, dobra, wiem.
Rondo będziecie mieli.
bo nie damy rady udźwignąć tego wszystkiego finansowo.
Tak. Dobrze.
Szybkie pytanie.
Ja słyszałam od mieszkańców, że mamy...
Słuchajcie, naprawdę 67 ulic w tej kadencji to jest naprawdę tak?
Brawo.
To nazwiemy.
To znaczy nie ma sobie brawo, bo to dopiero jest, zakładamy sobie tyle. Ja będę się starał, żeby to zrealizować. Na razie mamy 18 odcinków bądź dróg zrobione z tej listy, w zeszłym roku tylko, ale to było, że tak powiem, no dużo dofinansowania złapaliśmy. Teraz ogromna inwestycja Ronda Jana Pawła, która będzie kosztowała jakieś 15-18 milionów złotych, tak? To nam no, mocno utrudnia sprawę.
Ten budynek będzie wyburzony, tak?
Musi być inaczej, rondo nie będzie zbudowane.
No tak, ja wiem.
Na tej liście jest rondo Jana Pawła, warty kilkanaście milionów, jest węzeł Biała Rzeka, to jest inwestycja drogowa, warty kilkadziesiąt milionów. Naprawdę, jeżeli uda nam się to zrealizować, to będziemy mistrzami świata.
Dobra.
I tego się trzymam, chcę to zrobić, tak?
Jak się uda działki sprzedać, to będzie kasa.
W tym roku idzie Kilińskiego, budujemy to Kosynierów odcinek do Straży Pożarnej, Stoczniowców modernizujemy.
Jeszcze
W przyszłym roku będziemy mieli już więcej projektów. Będzie Toruńska, Słowackiego, będzie Sędzickiego, będzie
Słowackiego?
Musieliby w Eurolotto wygrać.
Szancera, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku nowych w ogóle 5-6 ulic zrobimy, które teraz nie są jeszcze w ogóle, nie mają nawierzchni, tak?
Teraz jest 460 milionów do wygrania, tak?
Docelowej, więc no walczymy o każde środki i zobaczymy, jak się będzie działo, tak?
Jeszcze jeden a propos, ponieważ rzeczywiście tam jest Admiralska i tuż przy Orleksie Właśnie tam aspekt Komandorska.
Ja pomogę.
Czy Komandorska jest rzeczywiście, bo tam geodeta postawił,
No może szukał.
Z tego co ja wiem, to właściciele te działki sprzedają.
ale to jest takie jakby wytyczenie, ale tak, ale tam jest wytyczenie drogi, więc a Komandorska należy do gminy, więc to my byśmy wiedzieli o tym.
Nie wiem, co geodeta
No to nie są
Wycinał
wyznacza.
działki, to nie są działki, to
styczką.
Może on weryfikuje, czy ta działka mieszkaniowa sięga i dokąd.
rzeczywiście.
My na Komandorskiej na razie nic nie robimy.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję, zamykam posiedzenie komisji.
Dziękuję bardzo. Panie.